Witam Was serdecznie. Dzisiaj zaprezentuję zużycie energii w pompie ciepła za listopad 2024 rok. Jest to pompa Panasonic 9 kW, jednofazowa. Dom ma 150 metrów i jest ogrzewany podłogówką. Jak widzicie, w tym momencie na podłodze jest 32, woda jest zagrzana na ileś tam stopni. Sprawdźmy sobie, jak to wygląda. Grudzień już, znaczy listopad troszeczkę już był zimniejszym miesiącem podług października. Monitor poboru energii, historia poboru, pobór energii i wejdźmy sobie najpierw, sprawdźmy z roku, bo to już kawałek grudnia poszło, mamy już 10 grudzień, ale zobaczmy sobie nasz listopad. 390 kW. To jest sporo więcej niż w październiku. Ponad 3 razy więcej, jak widzicie. Czy mamy podgląd? Nie, mamy podgląd do ostatniego roku z grudnia. Było 546 dla porównania. Aktualnie jest 11 grudzień, mamy 178, czyli teoretycznie plus razy 2. No to byłoby w tym wypadku też około 550 kW. Zobaczmy sobie przy okazji z ostatniego tygodnia, jak to wyglądało. No ale to jest 7 dni grudnia, tak? Jak widzicie, zużycie energii między 12 a 20 kW dziennie. Do tych wyników proszę sobie dodać powiedzmy 25%, ponieważ pompa Panasonic raczej sobie zaniża te wyniki, aczkolwiek myślę, że nie są szczególnie one wysokie, ale to dlatego, ponieważ dom jest dobrze ocieplony. Produkcja energii, no to praktycznie jest wyliczone matematycznie. Zobaczmy sobie tylko jeszcze COP, jak nam wygląda w listopadzie. Spadło sporo, 5,3. W październiku wyglądało to pięknie, 7,7. Natomiast tutaj wróciło już do normy 5,3, co i tak jest, myślę, że dobrym wynikiem. W grudniu mamy 4,8, no to będzie spadać, wiadomo, aż do stycznia. Jak widzicie, rok temu mieliśmy 4,7, w styczniu było 4,0, no ale to wiadomo przez temperatury, także styczeń jeszcze będzie zimniejszy. Także to tyle, jeżeli chodzi o listopad, sorry. Zobaczymy się na początku stycznia, kiedy zaprezentuję Wam, jak wyglądał grudzień. Także łapka w górę, subskrypcję i do usłyszenia. Pozdrawiam, hej.